Dobra, jadymy. Zapraszam do zabawy. 1, 2. Nie przeszkadzaj. Zaraz wyjeba będzie. Ostatnio wy to widzieliście, a tego nie widziałem. A, jest! Kurna i spawner od razu. Jasny gwint. Oho. Nie mam bloków budulcowych. Warchlaczki? No warchlaczki. Nie lubią mnie. Dobra, idziemy skrzynkę sprawdzić. A, bo chuj. Ale was tu kurwa jest. A otworzę, to i tak jest rozjebane już. Jedno. No ale i tak nie dostanę per. Musiałbym znaleźć jeszcze jedno. Ty, gdzie te boksy są? Bo zazwyczaj ja kojarzę, że jedne były po lewej, drugie były po prawej, że są trzy takie ramparty. I jestem teraz w lewym. A że tam było wejście. Z tej blesy? No. Jak jest zakopany taki bastion, to ja chuj wie, co to się to dzieje. Masz tylko jeden rampart. Dajcie mi zwykły bastion, a nie jakieś takie podkręcone. Nie wiem, o chuj chodzi z tym E, przyznam. W górę patrzyłem, pokazywało OK. A mam wrażenie... Tu nic nie ma. M plus C równa się 170, więc nie ma bastionu reset. Chwileczkę. No to chuj no, co? Hichy. Fajnie było, ale restart. Co to jest? Pamiętam na Realcrafcie w świątyni Meduza była, ale nie podwodnej. Nie wiedziałem, że takie struktury są. Nie tędy chyba. Gdzie tu jest jakiś lutrum?
Tu nic nie ma. Okej. Nie. Ale chujnia. Weź, kurwa. Okej, lecimy. Jak to było teraz? 1, 2, 3. Pyk. Okej. Zadziała. O Chciałem wziąć z głębin i kurna chata. Głębiny mnie porwały. Ale i tak już było. No. No jest jak jest, no. O kurwica fix. Prawie byłby incydent. 1, 2, 3. Tu. Tu. Pyk, pyk. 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 Teraz 1, 2, 3. Tak, tak. Tam. Się rozjebało. No tak średnio bym powiedział, no ale co no. No i się żyje pomaluńku. Hop.
No to czemu się burzyli, że graj to i jak powiedziałem, że nie ma sensu, to są poruszeni, że chujowo. No to co, hop. A tu bastion, kurwa. <laughs> Nie no, raczej nie. Skończ choć jeden run. Ale komelek jak? W sensie trzeba by zwiększyć na tyle, że to chuj. Nie wiem, nie rozumiem was. Albo czegoś ja nie rozumiem, albo źle czegoś... Kurwa, nie wiem, o co chodzi. Lawa popsy słyszę? Czy... To jest lawa. Nie, nie rób tego mi. No i chuj, dobra, jebać. Może się da, ale ja nie umiem z takiej. To może się wydarzyć? Nie wiem, kurwa. Gravel na przykład może pomylony zostać z koblem czy z czymś trwałym. Na przykład to. Jest sens to grać w ogóle? Są dwie chatki na krzyż. Co to jest? Co to za wioska? Bydgoszcz. Nie, no nie wiem. Pierwszy raz ze wszystkich <laughs> runów spotkałem coś takiego. Dwie chatki i dwa stogi siana plus golem. A, tak se. O kurwa. Ale i tak fortecy nie zrobię, nie ma szans. Muszę bastion zrobić. Skanujemy. Jest. Tam jest. O kurwa, bastion i forteca obok siebie. <laughs> Zrób fortecę pierw, a potem bastion. Jaskier, piszesz tak, żebym się wyjebał? Czy piszesz tak, bo uważasz, że tak jest dobrze? Bo ja nie ma najmniejszej szansy, żebym bez potek rozjebał blazy. No syf generalnie, jak się nie zabuduje. Muszę skrzynkę znaleźć i lawę na świniaki. Zara wyjeba będzie. Ty, myślałem, że tam jest dalej bastion. Nie no, bez złota się nie da, bo mnie zapierdala za dużo tych. Za dużo mnie mobów goni. Nie ma gdzie uciekać.
A pierdolę to. Myślałem, że odpaliłem portal. Tak, chujowy run i pewnie będzie, zrespię się w bastionie. Zobacz to. No. <laughs> Nie no, kurwa. Jebana. <laughs> Muszę schudnąć za dużo. Ale powiem tak, chujowy był run, tak miało być. Nic się nie wydarzyło. Żadnego progresu. Teraz kończymy runa. Patrzcie uważnie. W tym momencie. Respi się wioska i zaczynamy. Start. Dobra, next. Coś tu śmierdzi. Ty, czy to czasem nie tu? Jest to złoto? Kurwa. Chciałem otworzyć skrzynkę, a ty się rzuciłeś na mnie. Ja pierdolę.